Shark za 8,5 tysiąca golda. Nie wierzyłem, że kiedyś się stanie coś takiego, żebym mógł zobaczyć jeden z najlepszych czołgów premium 8 poziomu za 8,5 tysiąca golda. Zobaczmy sobie teraz sklep. Mamy na przykład <clears throat> KW5 za 5,5 tysiąca golda. Dosyć przestarzały czołg, co nie? I tutaj jest nasza magiczna oferta. Możemy kupić sobie dwa czołgi premium, czyli AMX AM4, który jest jednym z też z lepszych czołgów na 8 tierze, dosyć twardych z przodu, oraz tego Sharka za równowartość 15 tysięcy golda. Dodatkowo mamy samego Sharka, który jest za 8,5 tysiąca golda. Nie wiem, czy WG coś się pomyliło, ale no wystawianie takiego czołgu. Zobaczcie, jest tutaj Action X za 8000 golda oraz Shark za 8,5 tysiąca golda. A na przykład taki Keiler, który jest dużo gorszy od tych dwóch czołgów, jest za 12,5 tysiąca. Gdzie jest logika? No sam do końca nie wiem niestety. Ale tak, dzisiaj sobie zagramy tym czołgiem. <clears throat> Może pokrótce jeszcze opowiem o nim. Jest to czołg ciężki, 8 poziomu, tak jak już pewnie zauważyliście, z dosyć fajnym działem, które ma dosyć super penetrację w sumie. 220 na AP-ku, 260 na goldzie, na HE-ku to już mniejsza, 310 średnich uszkodzeń, 10 stopni opuszczenia działa. Mamy też do dyspozycji bardzo mocny pancerz. Mamy port Yamato, losowanie na dziewiątki. Na zwykłej bitnie dominacji, przepraszam. Pojedziemy sobie tutaj przy tym statku, tam raczej na tych medach. Przecież to jest Pantera. Mógłbym jechać na medy, równie dobrze, szczerze mówiąc. Ale już dobrze, pojechałem tutaj. Pojadę sobie przy tym statku. Czołg ma ogólnie dosyć spore kłopoty z celnością, trzeba to przyznać, szczególnie w ruchu. Jeśli nie przycelujemy, to możemy mieć trudności z trafieniem, ale no już taki Emil na przykład nie ma, widzicie, chociaż ma celność gorszą od tej mojej. O. Coś tutaj zaraz może wyjechać. Dobra, naprawimy sobie tego kierowcę. Ha.
Ten Emil. Dobra. Nie powinno być git, to jest całkiem dobra pozycja. Teraz tylko, żeby robić z niej <clears throat> uszkodzenia i będzie wszystko ok. O, na przykład, że ten Joch sobie wyjechał. Albo Isu. No Isu będzie miało tutaj duże problemy, żeby nas w ogóle trafić z takiej pozycji. Bardzo szybkie ogólnie bitwy są. Przez to, że... Boże, czy wy widzicie tą celność? Czy ogólnie czołg jest bardzo dobry i to trzeba przyznać na różnego rodzaju bitwy 1 na 1 albo 2 na 2 na ósmych tierach. Czołg jest fantastyczny i nie można mu tego zabierać w żaden sposób. Bo ja sam nim bardzo dużo grałem w turniejach 2 na 2, korzystając również z Action Xa i ten czołg i Action X to jest bardzo dobre duo na takie turnieje. Jezu, bazy. Odbić też coś potrafi, jak widzicie. Lecimy jeszcze tego Jocha, żeby strzelić. Zaraz może się uda. Tam chyba nie wchodzą heki. Dobra, jeszcze może tego nam się uda dobić. <clears throat> Elegancko. 1000 punktów. Zagramy oczywiście jeszcze jedną bitwę. 2,5 tysiąca damage'a, 400 damage'a odbitego. Jest topka, jeśli chodzi o zarobki, to jest 59 tysięcy, raczej bez boosterów. Więc zagramy po prostu drugą bitwę od razu. <clears throat> Tym razem już na topce, ale również dominacja. No na dominacji teraz się gra dosyć słabo, szczerze mówiąc, ponieważ ludzie bardzo mocno te bazy zajmują, nie wiem do końca dlaczego. Tak, oni mają MX-a, Chimerę, Tigera, LTTB. Pojedziemy sobie na środek. No, jeśli drużyna pojedzie dobrze, oczywiście. Ha, no dobra, no to jedziemy w stronę bardziej A. A teraz sobie tam pojechali. Ajajaj. No ale jednak wolę jechać z moimi ósemkami, aniżeli z siódemkami, co nie? Za 8,5 tysiąca Shark, naprawdę. Kto to wymyślił? A ja myślałem, że jak delikatnie skontuję ten bok, to może coś odbije, ale no... Puh. No popatrzymy teraz sobie na pancerz delikatnie tego czołgu. Właśnie. Będziemy ruszali wieżą. Oj, Smashera trzeba się pozbyć jak najszybciej.
Smasher, smasher. Za 0. No zobaczcie, jakie to jest pancerne. No już teraz dostaliśmy niestety. Od tego AMX-a cały czas odbijamy. Kluczem jest schowanie garnka. Naprawdę, Tiger mi tutaj wyjeżdża. Halo drużyna, może byście coś zrobili na przykład. Dobra. Teraz tak. Wydaje mi się, że kluczem do wygrania tej bitwy będzie no, nie wyjechanie bokiem na Smashera, tylko dobicie go. Dobra, teraz Tiger. Umówmy się, to wyjechanie moje mogło się skończyć bardzo źle. Ósemki już nie mają raczej problemów z przebijaniem. Co mogliście zaobserwować po tych dwóch bitwach? Bardzo słabą załogę w tym czołgu. Kierowca dwa razy padł, więc może bardziej trzeba się tutaj uzbroić w taką ochronę dla załogantów. Mamy na full HP jeszcze Isa trzeciego, który może tutaj przyjąć jakikolwiek damage w sumie. Przejedziemy i przy okazji jeszcze strzelimy raz w tego AMX-a. <clears throat> Ładnie. Jeszcze delikatny jakiś side scrap. Coś tu się powinno udać. Dobra? No nas nie powinien przebić pod takim kątem. Dobra, tam Chimera walczy z HTC. <clears throat> Wyjątkowo drużyna nie chciała zająć bazy. Z czego jestem bardzo zadowolony. <laughs> To jest bitwa na HEki, z tego co widzę. Oj, bez tego kierowcy to będziemy tam się wlokli, a tak mogło być fajna MK. Dlatego wiecie, ja zaraz wam pod koniec tej bitwy wam będę chciał pokazać materiały eksploatacyjne, jakie ja bym polecał na ten czołg i tam zrobimy drobną zmianę. Bo ewidentnie tutaj coś poszło nie tak, jeśli chodzi o... Wyjedzie, co nie? Coś poszło nie tak, jeśli chodzi o załogantów. Dobra. 4,5 tysiąca to powinna być MK. <clears throat> Zobaczymy, jak są zarobki ogólnie na MK-ach. 1300 odbitych. <clears throat> No, pierwsza klasa. Widzicie, ja byłem taki pewien. To też przez to, że dużo osób gra tym czołgiem teraz, no bo za 8,5 tysiąca golda to może go nie wziąć.
Ale tak, macie tutaj też zestaw materiałów eksploatacyjnych i wyposażenia. Wyposażenia jak na razie. Jeśli chodzi o same zapasy, no to ja bym teraz rozważył po tej bitwie... Czekajcie, jakie ja mam tutaj zapasy? Czemu tak dziwnie? Tak powinno być. O, w ten sposób ja bym to rozważył. Razem z zestawem ochronnym, który daje 15% do załogi, do ochrony przed zranieniem załogi. Także w ten sposób sobie go wyekwipujcie. <clears throat> Ewentualnie zamiast sprężarki dwie naprawki, ale ja lubię tą sprężarkę na takich dosyć zwinnych HDK-ach. Więc jeśli chodzi o tą ofertę, to jak najbardziej kupujcie. Drugi raz raczej Shark nie będzie tak tanio, <laughs> tak samo jak Action X. A szczególnie, że są pojemniki za 16 tysięcy golda, to takie dwa czołgi dopłacając 500 golda można sobie łatwo kupić, a są to jedna z najlepszych maszyn na tierze, więc jak najbardziej polecam. I to już by było na tyle w tym filmiku. Jeśli macie jakąś swoją opinię o tym Sharku, to napiszcie to w komentarzach. Zostawcie też lajka, udostępnijcie to gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. I to tyle. Dziękuję za oglądanie i do następnego.